Marku, jaka jest Twoja prawda o agendzie 2030?
Przedstawiałem dziś Państwu w Olsztynie na spotkaniu klubu Polonia Christiana dokument o cudownym, adekwatnym tytule Przekształcamy nasz świat. Agenda 2030 na rzecz zrównoważonego rozwoju. Słowo agenda znaczy terminarz, plan działań. W tym dokumencie rzeczywiście jest przedstawiony plan działań dotyczący tego, jak nasz świat ma się zmienić do 2030 roku. Wskazywałem, że agenda ma wiele wymiarów, wiele aspektów, na przykład społeczny. Twórcom agendy chodzi o to, by w miejsce narodów powstały zupełnie nowe społeczności. Piszą o tym wprost, a może nie tyle wprost. Nie, nie powiem, że piszą o tym wprost. Piszą o tym nie wprost, zapowiadając, że będą organizowali, że ONZ będzie organizował regularne migracje, że będzie zapewniał migracje, że państwa rozwinięte mają fundować stypendia dla obywateli krajów rozwijających się, że wszyscy mają brać udział w życiu politycznym państwa, niezależnie od pochodzenia, statusu, koloru rasy czy czegokolwiek innego. Ludzie przyjezdni, których ONZ nam obiecuje, mają wpływać na to, co się będzie działo w danym państwie. Żyjemy w czasach wielkich migracji, które są organizowane przez międzynarodowe organizacje, a także wielki kapitał. I teraz skutki migracji, wielkich migracji mogą być trzy. Może dojść do asymilacji, to znaczy jedna grupa zostanie wchłonięta przez inną grupę. W agendzie 2030 zupełnie o to nie chodzi. Może dojść do tak zwanego multikulturalizmu. Nam się wydaje, że celem jest multikulturalizm. Otóż nie, dlatego że multikulturalizm oznacza, że na jednym terytorium współistnieją różne grupy, ale nie dochodzi między nimi do przenikania. No i może być trzecie wyjście, może powstać zupełnie nowe społeczeństwo o innej tożsamości. Moim zdaniem agenda do tego właśnie dąży. I choć nigdzie nie pisze o tym wprost, to jednak informuje nas o promowaniu na przykład etyki globalnego obywatelstwa. Etyka to nic innego jak normy postępowania uznawane przez daną społeczność w danym momencie dziejów. I teraz, jeżeli na danym terenie współistnieją ze sobą różne grupy i wszystkie te grupy są indoktrynowane tak, aby przyjąć jeden światopogląd, to gdy już do tego dojdzie, gdy znaczna część członków tych grup przyjmie wspólny światopogląd, to będzie można stworzyć nowe społeczeństwo. Oczywiście ten światopogląd to lewacka wizja świata, prawa człowieka, niedyskryminacja, prawa reprodukcyjne, równość płci rozumianej kulturowo, czyli gender, no i etc. Skąd znamy to wszyscy z telewizorów, gazet, internetu. Agenda ma też wymiar finansowy, to znaczy, aby wprowadzać w życie jej postanowienia, państwa rozwijające się, czyli mówiąc po ludzku kraje biedne, potrzebują środków finansowych. Agenda 2030 wprost zapowiada, że te środki mają być dostarczane przez międzynarodowe instytucje finansowe, a także kraje rozwinięte. Jeżeli jakieś państwo rozwijające się uzależni się finansowo od instytucji międzynarodowych, to przestanie być suwerenne w swoich decyzjach. Będzie zależało, czy inaczej, duży wpływ na to, co robi, będzie miała instytucja, która pożyczyła jej pieniądze. Agenda 2030 obiecuje pomoc w spłacie długu poprzez restrukturyzację tego długu i jakieś inne działania. No więc jeżeli będzie spłacała dług, no to przecież będzie żądała czegoś w zamian. Agenda 2030 wprost zapowiada masową indoktrynację wszystkich ludzi poprzez promowanie równości, poprzez promowanie edukacji na rzecz zrównoważonego rozwoju, poprzez szkolenia dla nauczycieli krajów rozwijających się. To jest nic innego jak zapowiedź <laughs> intensywnych działań nad zmianą naszej mentalności. Agenda 2030 pisze o politycznym przywództwie. Agenda 2030 będzie zbierała dane od państw członkowskich. Te dane mają być dawane dobrowolnie, no ale oczywiście będą wywierane naciski na to, żeby je dawać. A więc międzynarodowa organizacja będzie wiedziała o tym, co się dzieje w państwach członkowskich. Po tym wszystkim, co powiedziałem, możemy wysnuć wniosek, że jest to plan globalistyczny, to znaczy chodzi w nim o zharmonizowanie porządków prawnych, o ujednolicenie społeczeństw, o zmianę światopoglądu, o ujednolicenie gospodarek. Agenda 2030 prowadzi do osłabiania więzi narodowych, a także do niwelowania suwerenności poszczególnych państw. A prowadzi także do etatyzmu, nadawania koncesji, wzmacniania roli urzędników i kontrolowania działań gospodarczych jednostek. Jest to zupełnie bezprecedensowy dokument w dziejach świata. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że w jego wdrażanie Angażują się nie tylko politycy państw podobno suwerennych i narodowych. Polecam Państwa uwadze, nie tyle Państwa, polecam Państwu takie działanie. Proszę wpisać w najpopularniejszą wyszukiwarkę Mateusz Morawiecki, zrównoważony rozwój, Andrzej Duda, zrównoważony rozwój czy Agenda 2030. Zobaczą Państwo, że ci najważniejsi polscy politycy uważają, że zrównoważony rozwój, czyli to, co wprowadza Agenda 2030, jest czymś pozytywnym. Ale nie tylko politycy zachwalają zrównoważony rozwój, mówi o nim także papież Franciszek. Ja jestem ciekawy, czy on wie, o co tu w ogóle chodzi. A także zrównoważony rozwój jest promowany przez największe światowe banki czy międzynarodowe korporacje. Problem polega na tym, że z samego dokumentu wynika, iż agenda jest niepodzielna, to znaczy nie można implementować jednego, dwóch, trzech, siedmiu rozwiązań, a pominąć pozostałe. Należy implementować ją, wprowadzać ją w całości. W związku z czym promując 1, 2 czy 4 punkty, promuje się cały dokument. Moim zdaniem Agenda 2030 nie zostanie wprowadzona w życie do 2030 roku, dlatego że wymagałoby to od systemu bardzo mocnego dociśnięcia, dokręcenia śruby, natomiast jest potężnym środkiem nacisku ideologicznego przede wszystkim na państwa tak zwanego Zachodu. Każda władza liberalna czy też lewicowa, nie wiem jaka jest różnica między tymi dwoma słowami, natomiast wszyscy mówią liberalno-lewicowe, więc każda liberalno-lewicowa władza z chęcią rzuci się na ten dokument po to, żeby wprowadzać go w życie. Więc to po pierwsze ideologiczny nacisk na państwa Zachodu oraz stanowi finansowo, gospodarczo, polityczno, światopoglądową możliwość nacisku na kraje biedne. Tak. Moim zdaniem chodzi o to, żeby przejąć ideologicznie, finansowo te wszystkie kraje rozwijające się, małe państwa śródlądowe, kraje afrykańskie i małe państwa wyspiarskie. To często są wymieniane te kraje w agendzie. Cóż jeszcze? Warto przeczytać ten dokument, dlatego że on uświadamia nam, że międzynarodowe finanse, globalne korporacje, ekologiści i zadeklarowani lewicowcy współpracują ze sobą.
Oni mają, drodzy Państwo, wspólne cele, które są expressis verbis wyrażone w agendzie 2030. I to jest pożyteczna nauka, dlatego że wielu z nas wydaje się, że za tymi wszystkimi lewackimi pomysłami stoi tylko idea jakiegoś lewaka i że oni tak sobie po prostu umówili się w latach 60., zrobili marsz przez instytucje i doszli do stanowisk politycznych, medialnych, naukowych. Tak, drodzy Państwo, nie jest. Tutaj dochodzi do interoperacyjności. Oni, ci ideowi lewacy, współpracują z wielkim biznesem i ze światowymi finansami. I to jest teraz ciekawe pytanie, dlaczego wielki biznes i światowe finanse stawiają na lewactwo? No, moim zdaniem dlatego, że osłabienie więzi narodowych, że przyjęcie tego liberalnego, konsumpcyjnego trybu życia sprawia, że łatwiej jest na nas zarabiać, nas eksploatować, podbijać nas mentalnie. Po prostu stajemy się na to mniej odporni. A na koniec jeszcze powiem, że sama ta nazwa zrównoważony rozwój jest nazwą pozytywną. Równowaga, inaczej umiarkowanie, jest czymś koniecznym do osiągnięcia sukcesu. My zawsze musimy w naszych działaniach balansować pomiędzy dwiema skrajnościami. Skrajnością, nazwijmy to maksymalną, i skrajnością minimalną. Na wykładzie podawałem przykład kierowcy rajdowego, który aby wygrać wyścig, musi balansować, równoważyć chęć do nadmiernie szybkiej, agresywnej, brawurowej jazdy, która może się skończyć wypadkiem, a strachem, który doprowadziłby do tego, że jechałby wolno i w życiu wyścigu nie wygrał. Tak więc równowaga, balans jest czymś pozytywnym i dlatego ten cały plan się tak nazywa, żebyśmy chętnie go przyjęli. Proszę rzucić okiem na te wszystkie 17 punktów, są tam tak wzniosłe hasła jak eliminacja ubóstwa, eliminacja głodu, zdrowa żywność, dostęp do wody, wysokiej jakości edukacja. Każdy z nas chciałby, żeby ludzie na świecie nie głodowali, żeby nie byli analfabetami, żeby byli zdrowi. Problem polega na tym, że za tymi szczytnymi hasłami kryje się bardzo paskudna treść. I ja się zastanawiam, czy nasi politycy o tym wiedzą, czy oni rozumieją tę agendę, a jednocześnie jestem <laughs> zupełnie pewien, że ani twórcy tak zwanej opinii publicznej, czyli dziennikarze, ani ta opinia publiczna nic na ten temat nie wie, w ogóle nie rozumie zagrożeń, a drodzy Państwo, to wszystko jest realizowane, jest wprowadzane w życie. Jeszcze raz mówię, Wedle mnie na całym świecie nie dojdzie do pełnej implementacji. Nie wyobrażam sobie, żeby państwa arabskie, Chiny czy na przykład Izrael to wprowadziły. Natomiast agenda jest środkiem nacisku na różne kraje. Tyle no. Szkoda, że nikt nam o tym nie mówi.
Dziękuję. No właśnie. Polecamy.
Drodzy Państwo, ale to wystarczy sobie wpisać w internet Agenda 2030 tekst, wyskoczy Państwu, ten dokument ma 40 stron.
Informacje.
Proszę na niego rzucić okiem. I jeszcze polecam Państwu mój materiał na ten temat dla Wralu 24, Agenda 2030, czy jakoś tak. Proszę wpisać w Realu 24 zrównoważony rozwój, czy Agenda 2030 Matecki, to Państwu wyskoczy. Ja pamiętam, że w tytule jest tam marksistowski plan zmiany świata. Dzisiaj bym tak już tego nie nazwał, bo nie wiem, doprawdy nie wiem, co to ma wspólnego z marksizmem. To się stało po prostu modnym słowem na prawej stronie sceny polityczno-publicystycznej, natomiast wedle mnie w ogóle nie oddaje istoty rzeczy. I na koniec powiem to, co mówiłem na początku wykładu, że modne w Polsce, modny jest teraz manifest z Ventotene i jesteśmy tym straszeni. I rzeczywiście jest to paskudny dokument, natomiast w porównaniu z Agendą 2030 jest on jak ziarenko piasku w porównaniu z piaskownicą, dlatego że manifest z Ventotene nie ma żadnej wagi prawnej. On został napisany przez włoskich komuchów Altiero Spinellego i Ernesta czy Ernesto Rossiego i tylko raz pojawia się w dokumencie pod tytułem Biała Księga Komisji Unii Europejskiej na rzecz przyszłości Europy, coś do 2025 roku, coś w tym stylu. Natomiast więc nie ma formalnej obowiązującej mocy. Natomiast Agenda 2030 jest oficjalnym dokumentem ONZ-u, który został przyjęty przez wszystkie państwa ONZ-u. Wagomiar tych dwóch pism jest zupełnie inny, także ja bym na Państwa miejscu przerzucił swoje obawy z manifestu z Ventotene na Agendę 2030, a przede wszystkim serdecznie zachęcam do lektury. 40 stron każdy z nas jest w stanie przeczytać w parę dni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.